Kolejny lubański folk art już w najbliższy weekend. W tym roku zmiany. Festiwal będzie dwudniowy.
Po raz czternasty Lubański Festiwal Folklorystyczny Folk Art dwa tysiące siedemnaście. Ostatni weekend lipca, jak co roku, spotykamy się na lubańskim rynku, ażeby doskonale bawić się przy rytmach folkowych. Będzie doskonała muzyka, oprócz tego oczywiście stoiska, zespoły będą rywalizowały w konkursie na najlepsze pierogi, na najlepszą potrawę ziemniaczaną, na najlepszą nalewkę i na najlepsze ciasto z owoców sezonowych.
Do tradycyjnego konkursu folkowego, cieszącego się coraz większym zainteresowaniem, stanie kilkanaście zespołów z całego regionu. To nie wszystkie atrakcje.
Zapraszamy na lubański rynek od godziny piętnastej, gdzie będzie zlokalizowana duża estrada, na której będzie można oglądać popisy naszych artystów aż do późnych godzin wieczornych. Oprócz tego w tym dniu przyjeżdża do nas Radio S K z wydarzeniem S K Summer City. Jest to taka objazdowa impreza, objazdowa promocja Radia S K. Oni przyjeżdżają, rozkładają swoje takie mini miasteczko, gdzie również będą różne atrakcje, przede wszystkim dla młodszej publiczności, gdzie będzie można wygrać różnego rodzaju nagrody, będą konkursy, zabawy. Także również zapraszamy na to wydarzenie. W tym roku Folk Art dwa dni. Nowość, w poprzednich latach były to, była, była to zawsze sobota, w tym roku jeszcze będzie niedziela dodatkowo, gdzie będzie koncert galowy od godziny szesnastej i tutaj na naszej scenie zaprezentują się zespoły nasze lubańskie Złote Nutki, zespół Chrośliczanie, zespół Smolniczanie, a takim gościem specjalnym będzie kapela podwórkowa Lubin City.
Sobota będzie więc dniem konkursowym, a w niedzielę koncert galowy.
Chciałbym serdecznie i gorąco zaprosić mieszkańców Lubania i mieszkańców okolic Lubania na Folk Art, który będzie miał miejsce w sobotę i niedzielę. W sobotę o godzinie piętnastej, a w niedzielę o godzinie szesnastej w sercu naszego miasta, w lubańskim rynku. Liczne atrakcje i dużo, dużo zabawy. Zapraszam.
Taniec, gitary dźwięk wplata się w bal. Pójdź w moje objęcia, niech sala się kręci, a rytm budząc łączy nas.